Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you.
The Christmas lights fill the city. There are people everywhere.
Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Właśnie zrobiłam sobie śniadanie, proszę bardzo. Wyciągnęłam nawet wczoraj już moje talerzyki, wymyłam, to znaczy w sumie ten jeden tylko, bo chciałam dzisiaj zjeść śniadanie, a muszę się tym wszystkim dzisiaj zająć. Tutaj mam moją herbatkę adwentową w tym przepięknym kubeczku. No naprawdę bardzo ładna ta zastawa jest, Wam powiem. I zastanawiałam się jeszcze nad tym, aby kupić duże talerze, tak aby mieć na obiad i chyba jeszcze sobie je zamówię, bo mam już małe, mam na zupę i takie większe też by się przydały, także myślę, że jeszcze trzeba będzie je domówić. I zobaczcie, jaki piękny klimat tutaj mam, naprawdę. Powiem Wam, że grudzień to jest zdecydowanie najpiękniejszy okres w roku.
The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How
I oczywiście zapaliłam sobie świecę adwentową. Teraz przez cały tydzień będziemy palić do każdego posiłku właśnie tą jedną. Później z kolejną niedzielą następną, następną i następną. Choinkę mamy już ubraną, obok niej stoi dziadek do orzechów i nie będzie on tutaj stał. Zaraz coś sobie tutaj wymyślę, no bo tak jak Wam wspominałam, będziemy dzisiaj dekorować mieszkanie. Na pewno wezmę się za dół i myślę, że górę zrobię jutro, bo raczej wszystkiego naraz nie zrobię. I tak się zastanawiam co do tej choinki, bo podoba mi się, ale coś mi tutaj brakuje. I tak właśnie myślę co... Dzień dobry. Także myślałam też o tym, aby kupić śnieg sztuczny i troszkę ją tutaj popryskać, ale nie wiem, jak to będzie wyglądać. Albo jakieś, nie wiem, inne bombki jeszcze dokupić. No nie mam pomysłu na tą choinkę teraz. Ładnie wygląda, ale coś, tak jak mówię, brakuje mi w niej. A ty co, miłośniku?
you Feel
Tutaj moja rzeczywistość, tak to teraz wygląda, dlatego będę chciała jak najszybciej wziąć się za to dekorowanie. Mam tutaj tą choinkę. Była dobrze zabezpieczona, nic się z nią nie stało. Tutaj mam tą mniejszą. Od razu chyba zrobię sobie wejście do domu, bo wiecie, jak jest tak bez niczego, to brzydko to wygląda. A ja mam tutaj dwie wycieraczki, tylko chyba sobie teraz jedną ręką nie poradzę. O, i myślę, że ta pójdzie przed drzwi, bo jest cudowna. I mam tutaj jeszcze jedną, ta też jest świetna. Ale chyba ta jednak bardziej mi się podoba. Chociaż nie wiem. Nie, no jednak zostaniemy przy tej czerwonej. Odwiedziła mnie właśnie pani kurier, przywiozła mi paczuszkę, dlatego że ostatnio zamówiłam sobie kilka rzeczy na Black Friday. <laughs> Także otwieram od razu z wami. Ciekawa jestem, czy tu wszystko przyszło. No chyba nie. Mamy tak. Dresik taki fajny w kremowym kolorze. Do tego mamy spodnie. Fajnie, wiecie, taki dresik po domu. I zamówiłam sobie kurtkę, którą już mam tylko w kolorze czarnym i bardzo lubię w niej chodzić. I stwierdziłam, że zamówię sobie teraz w tym kolorze. Była na sporej promocji. Jaki ja wzięłam w ogóle rozmiar? Dobrze. Także fajnie. Teraz przymierzymy sobie jeszcze ten dres. Ale z kurtki jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo bardzo lubię chodzić w tej czarnej i tak chciałam taką inną. No bardzo ładna. No świetna jest ta kurtka. Wzięłam sobie ją w rozmiarze L. I jeszcze jak na taki gruby swetr ma zapas, więc idealnie. A tutaj widzicie odkurzacz, bo będę zaraz odkurzać i przygotowywać wejście do domu.
about packing up today. Leave this all behind. Go get snowed in somewhere. You and me. I would rather be somewhere with you without TV or phone. Is it wrong for me to want you for my This Christmas, let the others miss us. Let's go get snowed in.
Teraz sobie tak myślę, że zawsze chciałam zrobić taką wstążkę przez całe drzwi i chyba to zrobię, bo coś mi tutaj brakuje. Bardzo ładnie wygląda ten wianuszek, on tutaj oczywiście zostanie, ale jeszcze jakby był taki akcent dużej kokardy przez całe drzwi, na pewno lepiej by to wyglądało. Ten wieniec oczywiście ląduje na lustro, bo w poprzednim mieszkaniu też tak mieliśmy i świetnie to wyglądało i będziemy podtrzymywać tradycję.
Let's go get snowed in. How wrong could that be? Being snowed in somewhere, you and me.
Zrobiłam dla nas obiad i mamy tutaj ryż i taką potrawkę z dynią, papryką, batatem, marchewką. Dodałam jeszcze oczywiście czosnek, imbir i wszystko podlałam mleczkiem kokosowym, także teraz bierzemy się za obiadek. Przyniosłam sobie tutaj poduszki, te już wyprałam i muszę je teraz powiesić na grzejnik, tak aby mi wyschły. Ale zajmę się też ubraniem tych. Muszę ogólnie poodcinać te metki. Jeszcze nie zdążyłam wyprać tej poszewki, ale póki co niestety nie będę tego robić, bo chciałabym już, żeby była ta poduszka tutaj ubrana. Rozrzuciłam sobie te poduszki tutaj na łóżko. Mam jeszcze 4 inne, które wyprałam i na razie są mokre, także później jeszcze pewnie dołożymy. A tutaj skomponowałam sobie taki bukiecik. Te lizaki i laski cukrowe miałam już w ubiegłym roku, tą żurawinę też. Dokupiłam tylko te kule i uważam, że bardzo ładnie to wygląda i w sumie jakbym położyła sobie to gdzieś tam, to też mogłoby to ładnie wyglądać. Tutaj koniecznie muszę dokupić gwiazdę betlejemską.
Wrong could that be? Being snowed in somewhere, you and me. Let's go get snowed In. Let's go get snowed in. How wrong could that be? Being snowed in somewhere you and me. Let's get snowed in somewhere you
Dekoracja jeszcze nie do końca skończona, ale póki co muszę jechać po Oliwiera do przedszkola, także później jeszcze będziemy kończyć. Jak było dzisiaj w przedszkolku?
Fajne.
Co robiliście? Z kim się bawiłeś?
Co?
Z kim się bawiłeś dzisiaj?
Bykajem.
Z Berkajem. Chcesz spróbować mojego? Troszkę? I jak? Dobry?
Mój szukuje.
Co?
Lepiej sobie.
Lepszy?
Mój.
Okej. Proszę bardzo, dzisiaj jeszcze Oli piecze ciasteczka z babcią. No pięknie, co ty to zrobiłeś? Pokaż. Ciasteczka? Wow, zobacz, jakie tutaj jeszcze mamy. Mikołaja, tutaj masz malutkiego ciastka, zobacz. Możesz zrobić małego, mamę i Oliego. Właśnie dostałam przesyłkę sękacza, nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale bardzo popularny na Podlasiu. I właśnie przywiózł mi Eweli mąż. Zaraz będziemy próbować. Zjadłam kolację, teraz pora na kalendarz adwentowy i szukamy sobie numer 2. Gdzie my mamy dwójeczkę? Ktoś mi się tutaj już do tego kalendarza dobierał. Pewnie Oli. Tutaj mamy. Uuu. Już widzę, że jest to mój ulubiony zapach z Rituals. Tylko strasznie ciężko się to wyciąga stąd. Co my tutaj mamy? Płyn do rąk w takiej mniejszej wersji. Uwielbiam ten zapach.
Pięknie pachnie. Muszę sobie koniecznie zamówić ten zestaw z pianką do kąpieli, z balsamem. Także mamy tutaj płyn do rąk. Myślałam, że nie będę zadowolona z tego kalendarza, ale powiem Wam, że jednak dobrze, że nie było tych z Douglasa, bo jakby były, to prawdopodobnie kupiłabym jakiś z Douglasa i miałabym tam mnóstwo kosmetyków, a tutaj będę miała takie, wiecie, kosmetyki, które pięknie pachną do pielęgnacji, także fajnie. Stawiam go tutaj pod choinkę i co? I będę już kończyć tego vloga. Te vlogi nie będą jakieś mega długie, ale myślę, że lepiej tak, jak wcale. Także co, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że taki... Boże, coś nie mogę się dzisiaj wysłowić. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Nie vlog, tylko vlogmas. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a my widzimy się już w kolejnym vlogu. Vlogmasie. Pa!
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you.